Witajcie, moi drodzy widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam przed sobą rzeczy znalezione na śmietniku w torbie i powiem Wam, że jest to różnoraki towar. Jest trochę złomu. Nie wiem jeszcze w jakiej postaci, bo szczerze powiedziawszy nie przeglądałem tego. Mam torbę, w której najprawdopodobniej jest coś, co zbieram, więc to jeżeli jest to, o czym myślę, to zostanie u mnie. Są rzeczy na targ staroci. Trzy różne rzeczy. I jeszcze przed tym ciekawa historia, zobaczcie ją sobie teraz. Patrzcie, to widziałem przez okno. Tak, znalazłem obraz, widziałem to, no była szybka akcja, po prostu mówię, muszę po niego lecieć. No i co? Szybko się ubrałem, cyk, cyk, cyk i mam właśnie ten obraz, który teraz gdzieś tutaj jeszcze widzicie, jak on mniej więcej wygląda. No dobra, historia była właśnie taka i na drugi dzień poszedłem wynieść sobie śmieci. Ja patrzę, stoi worek. No i co? Zajrzałem, bo nie byłbym sobą. No i zajrzałem, mówię, biorę. No i co? Przechodzimy do meritum odcinka, zmieniam kamerę, zapraszam Was na dalszą część. A więc zaczynamy. Zacznijmy od tej torby. Zwykła torba, ale ja tylko złapałem. Nie zaglądałem. No i powiem Wam, że jest strzał, jest strzał, jest LEGO. Tylko teraz pytanie. No jak widzicie, tu są i jakieś kasztany, jakieś puzzle. Oczywiście jest to do przebrania, ale już mam minifigurkę. Mam minifigurkę. Teraz sprawdźmy, czy to jest LEGO. No i jest LEGO. Sprawdźmy wyrywkowe klocki. LEGO, LEGO. Wyrywkowo. LEGO. LEGO. Jest minifigurka. O, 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 o. Nie LEGO. Czyli wniosek jaki? Tu następne LEGO. To LEGO. Tutaj nie LEGO.
Czyli wniosek jest taki, że trzeba przejrzeć wszystkie te klocki. Nie jest tego co prawda dużo. Są tu jakieś jeszcze takie już w ogóle co... O, kolejna minifigurka LEGO, co najważniejsze, ale bez głowy. Trzeba po prostu przejrzeć wszystkie. LEGO, LEGO. Nie będę tego teraz robił. Najważniejsze dla mnie jest, że jest strzał LEGO. Odkładam sobie to na bok i lecimy dalej. Była taka druga oto torba, w której, uwaga, nie trzeba jechać na złom, żeby znaleźć takie rzeczy. Co my tu mamy? To jest jakiś port USB. To nie wiem, czy to nie jakaś stara grafika. Tutaj również grafika, ale tutaj trochę to okopcone jest. Ciekawe czemu, czyżby się to przyjarało? Nie wiem, nieistotne. Jest płytka. Ale to nie koniec. Brudne, zniszczone dwa jakieś telefony. Co my tu mamy dalej? Bo tu jest torba w torbie. Są takie elementy. No i teraz tylko trzeba sprawdzić, czy jest to aluminium, czy mosiądz. Aczkolwiek wydaje mi się, że jest to... O, patrzcie. Był jakiś żyrandol. Ktoś po prostu wyrzucił sobie żyrandol. Po wadze tego mam nadzieję, że jest to mosiężne. Sprawdzimy. Ta torba jest już pusta. Tu, o, jeszcze jeden telefon klawiszowy. Jakiś taki grzechotka, ale śrubokręt. I powiedziałbym, że nawet to działa. Drugą. Działa. No nie wiem, zostanie. I tutaj resztka tego oto żyrandola. Są również jakieś klucze. Też zaraz sprawdzimy, czy to jest mosiądz. Czepiać się nie czepia. Super akcja. Czy to jest mosiądz? O, jakieś plastiki tu są jeszcze, to od razu do śmieci. Czy to jest mosiądz, czy nie? Zaraz sobie to zweryfikujemy. Tylko muszę znaleźć pilnik. Jak ktoś oczywiście z młodych recyklerów nie wie, jak to zrobić, to bierzemy sobie pilnik Jeżeli jest tylko zafarbowane, no to pod tym będzie inny kolor. Jeżeli będzie mosiądz, to cały czas będzie żółte. No i co? Sprawdzamy. No i niestety najprawdopodobniej jest to aluminium. O, może w ten sposób. Nie jest żółte, czyli aluminium. Magnes nie łapie. Szkoda, że nie jest to mosiądz. Sprawdzimy oczywiście większość. Wszystko na biało. No niestety. Ale zawsze to jest aluminium. Natomiast klucze powinny być mosiężne. A i owszem, tak jest. Widzicie, błyszczy się na złoto. Więc mosiądz. A to? A to również, czyli cały komplet żółtego mosiądzu. A to? Farbowane aluminium. Czyli tutaj wszystko odkładamy na bok jako aluminium. Nawet się jakiś zardzewiały gwóźdź trafił do złomu. Tutaj mamy karty, które oczywiście trzeba sobie przygotować przed sprzedażą, bo można to oczywiście sprzedać, jak ktoś tego nie wie, tylko trzeba się pozbyć tych śledzi. Co zaraz uczynimy? Oczywiście na koniec tego odcinka wszystko wrzucimy sobie na wagę i zobaczymy, ile pieniędzy wyciągnęliśmy ze śmietnika. Ale to nie wszystko. To nie wszystko, bo zostały nam takie rzeczy jak kaseta VHS Maska. Od zera do bohatera. Uwaga. Maska. Super. No i tutaj są gra na komputer FIFA 20. Pytanie, czy jest w środku płyta. Ej, tu nawet jest 5 albo 6 płyt. No i teraz wam powiem tak, jeżeli to jest kompletne, to ja tą FIFA 20 zostawiam u siebie. Dlaczego mam sobie nie zagrać? Zagram sobie. Co my tutaj mamy? Władca Pierścieni, Bitwa o Śródziemie. Również gra na komputer. Co my tutaj mamy?
Spider-Man VCD. Czy to jest film, czy to jest gra? Nie mam pojęcia, widać, że to z RMF-ki. Nieważne. Bo tego jest więcej, chciałem wam powiedzieć. Tego jest więcej, a mianowicie, patrzcie na to. Tyle jest w pudełkach, a tyle jest z gazet. Fanty na targ staroci? Jak najbardziej. To są, powiem wam, niektóre dość stare gry. To odkładam sobie na bok. Tutaj mamy następny VHS, czego pragną kobiety. I jest oryginał. Tyle, że nie jestem w stanie sprawdzić, czy rzeczywiście coś nie jest tam nagrane. FIFA 18, FIFA 19, ale sprawdźmy płyty. No są. FIFA 19 są. To nie wiem, co to jest. PSW. Na pewno PlayStation. Czyżby na PSP coś w tym stylu? Tylko że to jest niemożliwością, ponieważ jest płyta w środku. Co to jest PSW? Jeżeli ktoś wie, co to jest PSW czy PSE, nie mam pojęcia. Gran Turismo 4 i innych kilka fajnych, ciekawych starych gier. Kolejny władca. Jakieś samochody. Jakiś ruch oporu. Nie mam bladego pojęcia, co to są za gry. W każdym razie, o, jest Spider-Man. Wormsy. Heroes 5. I jakieś inne gierki, z czego oczywiście tą ja sobie zabieram. FIFA 20, tak jak powiedziałem, odkładam to od razu na bok. A z tego teraz zrobię miniaturkę. Myślę, że są kolekcjonerzy oraz fanatycy takich gier starych, bądź też troszkę nowszych, no bo ta FIFA jednak 19, no to nie oszukujmy się, no pięcioletnia gra. To nie jest super ekstra stara jak 20 lat temu jakaś gra, tak? Więc trochę tego jest. Rozłożyłem Wam to jeszcze, żebyście zobaczyli mniej więcej, jak to wszystko wygląda. I zacznijmy jeszcze raz od początku. Tutaj mamy aluminium, tutaj mamy mosiądz. Tutaj są jakieś płytki elektroniczne, które ktoś gdzieś sobie po prostu nie wiedział, że na tym można zarobić. Może inaczej, nie to, że zarobić, można to sprzedać. O, więc wyrzucił to do kosza. Tak samo z tymi telefonami. Tutaj, jak widzicie, macie gry. Tutaj są filmy, tutaj są gry. A tu jest poczciwe Lego, pomieszane oczywiście z innymi. Dla mnie Super traf. I teraz tak, to sobie zaraz zrobimy. No trzeba podkręcać te śrubki, ja oczywiście zobaczę, czy one są aluminiowe, czy nie. To jest już czysty mosiądz. Tutaj pozbędziemy się tych śledzi. Będziemy mieli gotowe karty rozszerzeń, gotowe telefony. Klocków no nie będę Wam pokazywał, bo nie wszyscy lubią. W każdym razie reszta oprócz tego pojedzie ze mną kiedyś w przyszłym roku na targ staroci. To co, ja biorę się za robotę, dużo jej tutaj nie mam. No i przy okazji zobaczymy, ile udało zarobić się ze śmieci. Pracy dużo nie było, wszystko jest posegregowane i zaczynamy od tej strony. Tutaj mamy gotowe aluminium. Tutaj są karty graficzne, tudzież to jest jakieś USB, to jest karta rozszerzeń, więc pójdzie w to samo. Tutaj jest mosiądz żółty oraz takie małe elementy, mosiądz pobielany, ale to wrzucę tutaj, bo to nic nie będzie ważyć. Tutaj mamy trochę złomu z tego. Smartfony i telefon klawiszowy. Bierzemy wagę i liczymy. Ostatnio gdzieś złapało minus 20 i ktoś mi powiedział, że jest bardzo niewiarygodna waga, minus 20 gram. Także za co serdecznie przepraszam, ale to nie jest jakaś bardzo niewiarygodna waga, jakby się nie zgadzało 2 kilo, no to owszem, ale 20 gram, ludzie, bez przesady. Dobra, waga włączona, włączona. Ceny spisałem sobie oczywiście z Metaleo oraz z Elektropaki. I zacznijmy sobie od złomu, tego prawie nie ma, 80 gram, po 80 groszy, no 6 groszy. Dodajemy, ale zawsze to 6 groszy od razu do złomu. Lecimy dalej. Mosiądz żółty. Jak mówiłem, o 5 gram, super, 5 gram, 85 gram, mosiądz żółty 21,10. Złoty 79. Teraz wrzucimy sobie aluminium. Ponieważ, że tak powiem, jest to jedna frakcja, czyli, co ja miałem powiedzieć, czyli kolor. Aluminium w miksie po 6 zł. 6,12. Dodajemy, mamy już prawie 8 zł. Nie jest to nie wiadomo jaki pieniądz, ktoś powie, o, by ci się opłacało to zbierać. Pamiętaj, gramy robią kilogramy, a kilogramy robią tony. Dobra, teraz przejdźmy do smartfonów. Oczywiście bez baterii, one tak były, widzicie jak to wygląda. Smartfony bez baterii 10,50, złoty 63.
Klawiszowy oczywiście jest droższy, bo kosztuje 42. 2,52. Już mamy 12, o, jak fajnie, 12 zł i 12 groszy. Zostały nam karty, które kosztują 36 zł za kilogram, co daje 9 zł, a całość 21 zł i 12 groszy. Leżało sobie w śmietniku. Plus oczywiście filmy, które widzieliście. Do tego oczywiście LEGO. No i FIFA 20 zostaje ze mną. Ja idę sobie to zainstalować. Może coś sobie zagram. Także widzicie, nie dość, że mam rzecz na targ staroci, to zarobiłem 21 zł. No takie pieniądze, ktoś by powiedział. Nieistotne ile, człowieku, zarobiłeś. Dla mnie super, mam dwie dychy w kieszeni. Co prawda ja tego nie sprzedaję, leży sobie to. Było w śmietniku, więc zabrałem. Druga sprawa, że nie powinno to tam być. Albo sprzedaj, a jak nie wiesz, to odwieź to na PSZOK. 21 zł, fanty na targ staroci, FIFA 20 idzie do domu i klocki. Klocki to, co zbieram, dołożę do swojej prywatnej kolekcji. Kłaniam Wam się nisko, pozdrawiam serdecznie i widzimy się, mam nadzieję, w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Cześć.